A gościem Radia ZET jest Adrian Zandberg, lider partii Razem, Klub Lewicy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Na początek cytat. Nie pozwolimy zniszczyć wizerunku człowieka, którego cały wolny świat uznaje za filar zwycięstwa nad imperium zła. Papież Jan Paweł II jest symbolem odzyskania przez Polskę niezależności i wyzwolenia z rosyjskiej strefy wpływów. To uchwała zaproponowana przez Prawo i Sprawiedliwość. Zagłosuje pan za?
Szczerze mówiąc, wydaje mi się to niepoważne. Wydaje mi się niepoważne, żeby Sejm przyjmował uchwały w polemice z ustaleniami dziennikarskich śledztw. Tyle. Wie pan, ja w ogóle mam poczucie, że Prawo i Sprawiedliwość w tym parlamencie często używa tych uchwał, żeby zaspokoić swoje własne emocjonalne potrzeby i to tyle.
A może to jest akcja i reakcja, i reakcja na postulaty niektórych pańskich koleżanek z Lewicy, które chcą usuwać pomniki albo zmieniać nazwę ulic Jana Pawła II?
Panie redaktorze, Sejm może przyjąć dowolną liczbę uchwał i panie i panowie z PiSu mogą w tych uchwałach napisać absolutnie cokolwiek, ale nie zmieni to faktów. Fakty są takie, że za rządów biskupa Wojtyły, a później papieża Jana Pawła II Kościół miał systemowy problem z pedofilią. To jest fakt i ten fakt potwierdzają także badacze katolicy, którzy tą problematyką się zajmują i można krzyczeć, ale bardzo, bardzo wielu.
No nie wszyscy. Tutaj głosy są podzielone.
Bardzo wielu. I tutaj można krzyczeć, można pisać uchwały, można się awanturować, jak to robią niektórzy politycy prawicy, ale moim zdaniem to w rzeczywistości nie zmieni. I tyle. Na miejscu ludzi, którym bliska jest przyszłość Kościoła katolickiego, zastanowiłbym się nad czymś innym. To znaczy nad tym, jak to się stało, że przez ostatnie lata w Polsce z roku na rok przyspiesza sekularyzacja. Dlaczego dla większości młodych ludzi Karol Wojtyła to jest po prostu zabawny starszy pan z memów z żółtą twarzą, a nie <laughs> najwyższy autorytet moralny. I myślę sobie, że najwyższy czas, żeby w Polsce politycy przyzwyczaili się do tego, że już nie będzie
A dla pana?
Że żółta morda będzie wszędzie! Niech się skurwysyny przyzwyczajają. Żółta morda podbije świat.
jednego autorytetu moralnego, że ludzie mają różne światopoglądy, że jesteśmy w Polsce różni i nauczyli się to szanować, a nie przy pomocy takich uchwał narzucać swoje autorytety.
A dla pana Jan Paweł II jest autorytetem?
Dla mnie Jan Paweł II nie jest najwyższym autorytetem moralnym, ale myślę też, że wiele osób w Polsce ma do tej postaci bardzo zróżnicowane podejście, jak do różnych postaci historycznych. Natomiast jak już mówimy o tej sekularyzacji, myślę, że kluczowa sprawa jest taka, i tego chyba prawica nie potrafi zrozumieć, licząc, że wywoła tutaj jakiś gorący spór, że dla znaczącej większości młodego pokolenia Karol Wojtyła jest postacią historyczną mniej więcej w takim samym stopniu, co Romuald Traugutt, albo Walery Sławek, albo jakaś inna postać z wieku XIX. I tyle, więc na tego typu uchwały.
Ale nie tylko prawica, tak jak pan mówi, ma problem, dlatego że przyszły pański koalicjant, Polskie Stronnictwo Ludowe, również zareagowało. Władysław Kosiniak-Kamysz napisał wczoraj: nie dajmy zniszczyć tego, co dobre niósł Jan Paweł II.
Ale przecież Władysław Kosiniak-Kamysz deklaruje się jako polityk centroprawicowy. Więc w jakimś sensie nieprawicowy, bo nie do końca rozumiem. Myślę, że zdziwiłby się.
No wydaje się, że raczej centrowy.
No ja słyszałem takie deklaracje ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego, że widzą się jako partia konserwatywna, umiarkowanie, ale konserwatywna.
No dobrze, pana zdaniem
Ja szanuję, że można mieć konserwatywne poglądy w Polsce, będąc zarazem demokratą. To jest naturalne w demokracji, że się różnimy.
a należy usuwać pomniki Jana Pawła II, likwidować ulicę z jego imieniem, czy nie?
Panie redaktorze, to są decyzje, które podejmują samorządy i myślę sobie, że wiele z tych decyzji jest zasadnych. Myślę, że w kontekście tego, co dziś wiemy o funkcjonowaniu, systemowym funkcjonowaniu pedofilii w Kościele katolickim, Jest coś nie na miejscu, że były szkoły podstawowe imienia Jana Pawła II.
Ale na razie nie ma dowodów jednoznacznych na to, że Karol Wojtyła tuszował pedofilię.
Na to, że Kościół w systemowy sposób nie rozwiązał tego problemu, dowody są i myślę sobie, że tutaj już sporu nie ma. Natomiast ja naprawdę nie chcę wdawać się w dyskusję o charakterze historycznym dotyczącą papieża, który dekady temu rządził Kościołem. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby zadbać dzisiaj o to, żeby zadośćuczynić.
Ale swoją drogą też warto pamiętać o tym, nie? Jakby w całej tej dyskusji papież nie jest osobą, nie? On jest rzeczą. Rzeczą, naszą własnością, nie? On wcale nie jest przywódcą wrogiego nam kraju, tylko jest przywódcą. Znaczy jest właśnie tym pomnikiem, którym ustawiamy, tym kurwa imieniem, które przyklejamy do nazwy szkoły. I to jest najbardziej pojebane. Że wiecie, pomijając jakby wszystko inne, czy wiedział, czy nie wiedział, czy dobrze, czy niedobrze, ta rozmowa nie jest o tym. Gdyby on nie był symbolem, to byśmy już dawno powiedzieli, że no, on wspierał pedofilię w kościele i już byśmy to za sobą zostawili. Bo by to nikogo nie obchodziło, ale ponieważ my mamy jakieś takie kurwa <laughs> szalone poczucie, że no ten papież to jest na własność, to cały ten cyrk się toczy, nie? Umówmy się, z tego nie ma żadnych, to nie ma żadnej wartości. To nie jest coś, co my faktycznie, znaczy my faktycznie zyskujemy. Nie no, co wy? To jest po prostu kwestia tego, że jesteśmy tak desperacko przypięci do idei tego, że tutaj on był najlepszym człowiekiem, że po prostu robimy let's go i tyle, nie?
Ale też myślę, że lekcja też jest taka, żeby nie popadać w coś, co w historii Kościoła miało nazwę idolatria, bałwochwalstwo. A mam wrażenie, że wielu w Polsce pomyliło się z wiarą.
Czy Donald Tusk jest naiwny?
W jakim sensie?
Naiwne pompowanie miliardów w obecny system upasie tylko banki i podniesie ceny mieszkań. Kto tego nie rozumie, zmarnuje pieniądze. To pana słowa na temat pomysłu Donalda Tuska.
No, bo pompowanie pieniędzy w system bankowo-kredytowy jest po prostu nierozsądne. Mamy przed sobą wielkie wyzwanie w Polsce. Musimy rozwiązać kryzys mieszkaniowy. Dla przygniatającej większości młodych pracowników w Polsce własne mieszkanie jest dzisiaj dobrem niedostępnym. Nie da się go kupić za kredyt, bo przygniatająca większość Polaków dzisiaj nie ma zdolności kredytowej. Nikt im nawet tego kredytu nie udzieli. I teraz Ja słyszę znowu pomysł na to, żeby raz jeszcze zrobić to, co robiliśmy dotąd, czyli dopłacić w praktyce bankom, bo dopłaty do kredytów oznaczają to, że płacimy bankom i prywatnym deweloperom i że to rozwiąże problem. To już wiemy, że to problemu nie rozwiąże, bo już żeśmy to w Polsce testowali. Za każdym razem, kiedy pojawiał się ten pomysł, dorzućmy pieniędzy bankom, to to powodowało taki oto efekt, że pchało w górę ceny.
Chce pan powiedzieć, że Platforma i Donald Tusk to są sojusznicy banków i deweloperów?
Nie wierzę, dopóki nie będzie zdjęcia, jak sam Papaj chował jakiegoś księdza pedofila, czy za zasłoną, czy coś. Ja myślę, że nawet wtedy nie uwierzą, bo to właśnie na tym polega problem z nim jako symbolem, że to jest walka na śmierć i życie, nie? Ja myślę, że znajdziecie całkiem dosłownie ludzi, którzy są tak głęboko w swoim dysonansie poznawczym, że oni prędzej umrą niż przyznadzą, że kurwa Papaj mógł zrobić coś złego. Bo Papaj jest definiującą częścią ich tożsamości i na tym polega cała tragedia tej sytuacji.
Że propozycja Platformy jest moim zdaniem nierozsądna. Jest lepsza propozycja na stole. Tą propozycją na stole jest propozycja Lewicy. My proponujemy, żeby podejść do problemu mieszkaniowego w sposób, którego w Polsce nie testowaliśmy, a który działa w wielu krajach Europy Zachodniej. To znaczy, chcemy te same pieniądze, 1% PKB, spore pieniądze, przeznaczyć na budownictwo samorządowe i budownictwo społeczne. Tak jak to działa w Wiedniu, tak jak to działa w Skandynawii, tak jak to działa w wielu miejscach w Europie. Dlaczego to zadziała? Dwie sprawy. Po pierwsze, jeżeli część ludzi będzie wynajmowała swoje mieszkanie, stabilny, bezpieczny dach nad głową, zaregulowany czynsz, podkreślmy to, czyli taki, który nie zmienia się z miesiąca na miesiąc, od samorządu, to ta część ludzi wypadnie z kolejki tych, którzy licytują się o nieliczne mieszkania, które proponują deweloperzy. Po drugie, co jest równie istotne, jeżeli będziemy mieli z roku na rok coraz więcej mieszkań zbudowanych w modelu publicznym, w modelu społecznym, to one będą wpływały na cały rynek. Co to oznacza? To oznacza, że skorzystają także ci, którzy będą chcieli kupić sobie mieszkanie na własność. Bo jeżeli zdejmiemy ciśnienie z tego rynku, to ceny przestaną tak szaleńczo rosnąć, jak rosną w ostatnich latach.
I wciąż uważa pan, że mieszkanie jest prawem, a nie towarem?
Dokładnie tak. To też oznacza bardzo konkretną
Nie zmieniło mi się wczoraj. Ja spojrzałem, obudziłem się, spojrzałem w lustro i powiedziałem: mieszkanie prawem, nie towarem. Nie, od dzisiaj uważam, że chomiki są fioletowe, a tamto poprzednie to wyrzucimy. To jest bez sensu. Ja już przestałem tak uważać.
rzecz. To znaczy, to oznacza projekt budownictwa mieszkaniowego w dużym stopniu publiczny i samorządowy.
Ale Leszek Balcerowicz mówi, że w PRL-u obywatele również mieli wiele praw i te prawa były na papierze, a to hasło jest nie tylko głupie, ale i
Kurwa pierdolę, nie dość. Jeżeli zaczynasz swój argument od ale Leszek Balcerowicz mówi, to zasługujesz na kopa w mordę.
Niezależnie od tego, jaką funkcję społeczną pełnisz. Nie.
Proszę pana, w PRL-u także ludzie oddychali, pili wodę, chodzili do szkoły. To, że coś się działo w PRL-u, to nie znaczy, że należy robić za każdym razem coś dokładnie odwrotnego, ale i tu jest rzecz kluczowa.
Czuje się bardziej pan kompetentny niż profesor Balcerowicz?
Ale i rzecz tutaj jest kluczowa
Tak, kurwa, bo nie... On jest bardziej kompetentny niż profesor Balcerowicz. Kurwa, mielibyśmy większe szanse na udaną Polskę, jakby on decydował. Wszyscy dostaliby głaski. Ale puszki on by tylko...
zupełnie. Ja pana profesora Balcerowicza zachęcałbym do krótkiej podróży. Wystarczy wsiąść w Warszawie na dworcu centralnym do pociągu i kilka godzin później wysiąść z tego pociągu na stacji w Wiedniu. Jak pan profesor Balcerowicz przejdzie się przez Wiedeń, to pan profesor Balcerowicz zobaczy miasto, w którym znacząca część mieszkań jest zbudowana w modelu spółdzielczym, społecznym bądź samorządowym, czyli dokładnie tak, jak proponuje to Lewica. I Wiedeń jest jednym z tych miast w zachodniej Europie, w którym jakość życia jest najwyższa. Dlaczego? Dlatego, że postawił właśnie na program, który da się zamknąć w haśle mieszkanie prawem, nie towarem. Ale, żeby była też jasność, mieszkanie prawem, nie towarem, coś znaczy, to nie jest puste hasło. To jest program mieszkaniowy oparty na publicznych środkach i na mieszkaniach samorządowych i społecznych.
Nie wiem, czy Leszek Balcerowicz skorzysta z pańskiej propozycji i pojedzie, czy wybierze się w krótką podróż.
To zamknij mordę, bo nas to nie interesuje, idź dalej, kurwa.
Tak czy nie?
Nie, ja się cieszę,
Proszę też o krótkie odpowiedzi. Platforma jest nieuczciwa, bo podkrada pomysły lewicy. Tak czy nie?
kiedy ktoś skorzysta z naszych pomysłów. Rzecz polega tylko na tym, żeby korzystał ze zrozumieniem, bo
Dalej, jedziemy dalej. Nigdy nie poprę Tuska na premiera, tak czy nie?
to nie jest
Co to jest, kurwa, za dziwny format wywiadu? W sensie, sorry, jakby ktoś zaczął mnie odpytywać, to bym powiedział, za to się płaci, nie? Jeżeli nie chcesz słuchać moich odpowiedzi, tylko jakiegoś skróciaka, to kurwa zapłać, mordo.
dobre słowo w polityce nigdy, natomiast myślę, że to raczej mało prawdopodobny premier.
Zlikwidujemy jako lewica gotówkę?
Nie.
Trzeba zaorać TVP Info?
Trzeba zbudować od nowa media publiczne.
Polacy powinni jeść mniej mięsa?
Myślę, że dzisiaj Polacy jedzą mniej, dlatego że mamy dosyć nieudolny rząd, który nie był w stanie skontrolować wzrostu cen żywności.
Adrian Zandberg, lider partii Razem, Klub Lewicy, jest gościem Radia
Ej, ale co on... Zobaczcie, co to jest za gówno, nie? W sensie, ja zrozumiałbym, gdyby on jakby przytaczał jakieś cytaty tego, ale to jest jakaś sałatka z losowych tekstów. Jako lewica zlikwidujemy gotówkę. Kto kurwa mówi takie rzeczy?
Z. Przechodzimy teraz do internetu, na Radio ZET.pl, Facebooka i YouTube'a. Tam zapraszam, zapytam pan mojego gościa o potyczkę z Radosławem Sikorskim.
To jest gość Radia ZET.
A propos podróży, zaczął pan już pakować walizki?
Jakiej podróży?
Podróży do Ameryki Południowej.
Czemu miałbym wybrać się do Ameryki Południowej?
Radek Sikorski, cytat. Pan przewodniczący Zandberg z wysokości kilku procent swojego poparcia społecznego już rozstrzyga, kto po wyborach będzie, a kto nie będzie premierem czy ministrem. A ja trzymam kciuki, aby on ministrem został w Wenezueli.
Wie pan co, ja myślę, że tego typu złośliwości chyba nie zasługują na kontrę. Natomiast mogę powiedzieć tyle, że jeśli chodzi o kraje, które są bliskie mojemu sercu i rozwiązania, które są bliskie mojemu sercu, to są one zdecydowanie bliżej, bo po drugiej stronie Bałtyku, a żeby tam dotrzeć, wystarczy wsiąść na prom, żeby ten Bałtyk przepłynąć. Albo rozwiązania, tak jak panu mówiłem przed chwilą, które są nam bliskie, jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, to choćby Austria, do której najłatwiej dojechać pociągiem, więc nie ma...
A pomijając uszczypliwości, panie pośle, uważa pan, że te wyjaśnienia pana ministra Sikorskiego, byłego ministra, dotyczące pieniędzy od Zjednoczonych Emiratów Arabskich nie są wystarczające?
Dla mnie
Kurwa, to jest Twitter w żywej formie, nie? To jest odpytywajka z Twittera. Do czego mają prowadzić te pytania? Przecież to jest jakiś kurwa absurd. Już się odpaliłem, bo to jest... Dawno nie widziałem tak gównianego dziennikarstwa, a Mazurka oglądamy regularnie.
nie chodzi w tej sprawie o uszczypliwości, o przepychanki. Dla mnie w tej sprawie chodzi o zasadę. Aktywny polityk, czynny polityk nie powinien przyjmować pieniędzy od Ministerstwa Spraw Zagranicznych innego państwa. Koniec, kropka.
Ale on wtedy nie był czynnym politykiem, kiedy zaczęła się ta sytuacja.
Ale następnie czynnym politykiem pan Sikorski został i jest czynnym politykiem, bo jest europosłem. Z chwilą objęcia mandatu w Europarlamencie nie powinien w dalszym stopniu dalej pobierać tych środków. No to jest bardzo prosta sprawa. I wie pan, to naprawdę niektórzy dopatrują się w tym przepychanek, uszczypliwości. A ja powiem tak, mi tu chodzi po prostu o prostą zasadę i to jest racjonalna zasada, bo proszę sobie wyobrazić, że potem pan Sikorski zostaje, powiedzmy, ministrem spraw zagranicznych i jako minister spraw zagranicznych spotyka się z przedstawicielami władz Zjednoczonych Emiratów Arabskich. I gdzie jest lojalność? Której lojalności możemy oczekiwać? Ministra spraw zagranicznych?
Ma pan wątpliwości co do lojalności Radka Sikorskiego, że nie będzie lojalny wobec Polski?
Nie, mówię o to,
Kurwa, tak mam, ponieważ Gerhard Schröder też jest świetnym przykładem tego, jak to pan polityk może przyjmować od kurwa wrogiego mocarstwa pieniążki i jakby nie wiem, dlaczego Sikorski miałby być lepszym, bardziej wiarygodny w tej kwestii. Nie daje żadnych podstaw do tego. Już kurwa naprawdę ludzie mówią, że trzeba zlikwidować TVP. Ja bym Radio ZET zlikwidował w tym momencie. Przecież co to jest kurwa za absurdalna fontanna gówna, to się w głowie nie mieści.
Jakie pojawiają się wtedy wątpliwości. I takich wątpliwości należy unikać. I tyle. To są zupełnie elementarne standardy,
Nie. Jakby jeżeli chcesz... Przepraszam, jakby, bo widzę, że czatownik pisze, że to nie jest głupi format, jeżeli leci w radiu. To dalej jest głupi format. Bo to jest format implikujący, że krótkie odpowiedzi na trudne pytania są dobre. Nie są. Nigdy nie będą.
których należy się trzymać i ja chciałbym, żebyśmy się ich w Polsce trzymali. O tym jest mowa w tej sprawie, tylko o tym. Wie pan,
Czyli jeśli będziecie tworzyć wspólny rząd, pan nie wyobraża sobie, żeby partia Razem poparła ministra Sikorskiego.
ale to już mówiłem, ale to już wielokrotnie żeśmy na ten temat jasno to komunikowali.
I sprawa jest załatwiona. A co z premierem? Bo wciąż zastanawiam się, czy jest weto partii Razem wobec Donalda Tuska jako premiera, czy go nie ma.
Proszę pana, premiera to się wybiera po wyborach, jak się te wybory wygra. I wtedy deklaracje moim zdaniem powinny być w ogóle wstrzemięźliwe, bo myślę sobie, że bardzo wielu polityków po tych wyborach będzie musiało ograniczyć swoje osobiste ambicje, bo trzeba będzie się porozumieć.
Ale deklaracje są przed wyborami. Donald Tusk powinien ograniczyć swoje ambicje?
Żeby się porozumieć, to prawdopodobnie po tych wyborach wszyscy liderzy partii politycznych będą musieli się o krok cofnąć. Tak sądzę, ale
Donald Tusk też?
Ja pierdolę...
jak wszyscy,
Nie, twoja stara się będzie musiała cofnąć. W czasie i cię kurwa nie urodzić, żebyś nie pierdolił takich głupot, typie. Oh! Ale mi skurwiel ciśnienie podnosi, no.
to wszyscy. Natomiast podstawowa sprawa jest taka, że te wybory najpierw trzeba wygrać. Jak się je wygra, to potem trzeba zobaczyć, kto w tym parlamencie ma ile głosów, a potem usiąść do rozmów i wyłonić rząd. Tak to działa w każdej normalnej demokracji.
2 miesiące temu w Polsat News powiedział pan, że Donald Tusk nie będzie premierem. Nadal jest pan tego zdania?
Myślę, że to mało prawdopodobne, żeby Donald Tusk premierem został. Myślę, że Donald Tusk sam jest świadomy pewnych ograniczeń. Zresztą mówił o tym wielokrotnie publicznie. Pan pamięta pewnie, jak Donald Tusk ogłosił, że nie wystartuje w wyborach prezydenckich.
Ale wybory prezydenckie to jedno, wybory parlamentarne i start, czy też kandydowanie na premiera to zupełnie coś innego.
Ja pamiętam dość dobrze, jak pan premier Tusk powiedział, że nie wystartuje w nich, bo jest świadom tego, jak bardzo wielu ludzi w Polsce mu nie ufa i że jest jednym z liderów rankingu nieufności i że dla niego ważne jest to, żeby z PiS-em wygrać, a niekoniecznie jest dla niego najważniejsze to, żeby realizować osobiste ambicje. Myślę, że to dobre podejście.
A, czyli powinien się trzymać tego, co powiedział.
Myślę, że to dobre podejście i myślę sobie, że w ogóle to będzie trochę chyba tak po tych wyborach, że tak jak w 1989 roku, kiedy dokonywała się wielka zmiana, no to też nie osobiste ambicje liderów politycznych musiały być Na pierwszym planie. Zresztą w ogóle jak pan spojrzy sobie na historię trzeciej RP, to chyba w mniejszości były te rządy, na czele których stali liderzy największych partii politycznych. Tadeusz Mazowiecki takim liderem największej partii politycznej nie był. No i tą listę można by było ciągnąć.
Czyli pana zdaniem nie ma powodów ku temu, żeby Donald Tusk został premierem?
Myślę, że zdecydowanie zbyt dużo czasu poświęcamy dzisiaj rozważaniom na temat, który będzie się rozstrzygać po wyborach. Najpierw te wybory wygrajmy, a potem siadajmy do rozmów o tym, w jaki sposób ułożyć rząd.
Dwie nieskończoności u Caroline Krowa. Pojedynczej nieskończoności Flawius, LWZK i Janek. Osoby dające pizzę na Polski, Ranafek, Krzysztof Kaliński, Ewa Sadowska, Kto tak z kasztaniu oraz Szefo. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Karol Kuter, Gruby Mefisto, Samrion, Bartłomiej, Becha, Nord, Horsigon Wild, Hypatia, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smokidora oraz Chrysku. Osoby dające kawę, Kropster, Michał Szadziewski, Borsuk Cukrowy, George Soros, Robin, Barnaba, Jasiu 2, Heinrich, Adam Klusek, Maciej, IC AK Rentifo, Julia Esz oraz XLS. I wreszcie dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Marcin Chmiel, Pączek Debosla, Karna, Paweł Pawlika, Tyblister, Inżynier Pilny, Empatii Master 3000, Daru, Cube Cube, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Izabela N, Adrian Gami, Wlubel oraz Chmisiek. A jeżeli, uwaga, uwaga, a jeżeli wasz członek rodziny nie chce słuchać mądrego Ralindela, bo przeklina, to powiedzcie mu tak. Słuchasz debili, którzy nie przeklinają? I co? Dlatego muszę zabrać cię do pana Ralindela. Dobranoc.